Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
O kurczę. <laughs> Aha, to skacze mi w środku, w człowieku coś. Dzień dobry kochanemu Państwu. Niedziela, więc będzie dzisiaj taki łagodny bardzo temat, aczkolwiek związany trochę z niedzielą i naukowy mocno. Nie wiem, kto z Państwa miał łacinę w szkole? Średniej na przykład, bo Moricek miał. Niewiele pamięta, niewiele. Pamiętam, że Salustiusz był mężem rozpustnym. Pamiętam również taki tekst. Arma virumque cano, troiequi primus ab oris Italiam fato profugus Laveniaque venit. Nie pamiętam, o co chodzi, ale musiałem się tego nauczyć kiedyś. Proszę Państwa, łacina nie jest trudna, a w związku z tym, że mieliśmy teraz z, z Watykanu różne transmisje, no i było habemus papam, w związku z tym Państwo pozwolą króciutki kurs łaciny. Cześć chłopaki i dziewczyny, dzisiaj krótki kurs łaciny. Język martwy my nie całkiem, kurs ten zaś do tego zmierza, by w minuty dwie z kawałkiem zbliżyć nam się do papieża. Kiedy już wybiorą z ucha, biały dym z komina bucha. Stary zjawia się kardynał, nie wygląda on na gapę i habemus papam mówi, co oznacza mamy papę. Sprawnie działa ta zasada, sami spójrzcie, jak się składa. Od habemus mapam znaczy mamy mapę i nic więcej, zaś habemus mopam, że też mamy nowy mop w łazience. Jako bonus tu wymienię jeszcze jedno rozszerzenie. Jeśli kozła lub barana ktoś nowego sobie złapał, może wołać już od rana: ludzie hej, habemus capam. Już widzicie, że łacina bardzo prosta to dziedzina. Kurs zakończę takim hasłem, które dam wam pod opiekę, że łacina bułka z masłem, trudniej jest udawać Grekę. O Chrystusie, ile mamy dzisiaj imion w niedzielę jedenastego maja. Imieniny, proszę Państwa, kochanego mojego obchodzą Franciszek, Ignacy i Miranda, a także Adalbert, Albert, Alojzy, Antym, Benedykt, Berta, Fabiusz, Filip, Gwalbert, Iga, Lutogniew, Majol, Majola, Maksym, Mamert, Mamerta, Stella, Syzyniusz, Tadea, Tadeusz, Walbert, Waldebert i Zuzanna. Wszystkiego dobrego.
Państwu, solenizantom, nietypowe święta, dzień bez świecenia i dzień doradcy podatkowego. Przysłowie: gdy przed Pankracym nocą przymrozi, lato będzie przepadziste, a jesienią czasy dżdżyste. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Cytat dnia, Jan Twardowski. Trzeba być zakochanym, żeby uwierzyć w anioły. Śliczne. Mniej śliczna jest niewątpliwie gra półsłówek dzisiaj, którą pan Zbigniew Woźniak dostarczył. Mamy w bąciku Kasi Konie nad wałem. Bardzo Państwu dziękuję. Lecę na teniska. Do zobaczenia, do jutra.